Młodzi ludzie, którzy wchodzą w środowiska trans i środowiska L G B T, powinni wiedzieć jedną rzecz. Tam nie ma żadnej wolności, żadnego wyboru, o jakich jest tak bardzo głośno w, wśród tych ludzi. Tam wybór jest tylko jeden i dawno, dawno zadecydowali o nim ideologowie, nie ty. Tam nie masz żadnego wyboru. Możesz decydować się tylko na tę opcję, która jest ich zdaniem opcją, którą warto promować. Jeśli z jakiegoś powodu po pewnym czasie stwierdzisz, że ty jednak nie jesteś trans, bi, Q, homo, to będą chcieli cię po prostu zniszczyć. Będą cię szkalować, szantażować, poniżać, hejtować. Sprawdź, e, przeczytaj o sprawie Łukasza Sakowskiego, który dokonał detranzycji po tym, jak manipulowany jako nastolatek próbował zmienić płeć z mężczyzny na kobietę. E, przyjrzyj się temu przypadkowi, zobacz, e, jak w tych środowiskach wygląda wybór, jak w tych środowiskach wygląda wolność. E, tam nie ma wolności i tam nie ma wyboru. Tak samo jak wolności i wyboru nie ma w środowiskach aborcyjnych. Oczywiście możesz wybierać pod warunkiem, że wybierzesz aborcję. Możesz wybierać pod warunkiem, że wybierzesz ideologię trans. Ale jeśli wybierzesz cokolwiek innego, to zostaniesz sam. I nowo nabyci przyjaciele, których pozyskałeś, kiedy oznajmiłeś, że zmieniasz płeć, zmieniasz orientację seksualną, tych przyjaciół nie będzie. Znowu będziesz sam, tylko będziesz sam, a do tego szantażowany i poniżany.